Od trzydziestego marca Bangladesz będzie akceptował klauzulę apostille. Klauzula apostille, czyli specjalny rodzaj uwierzytelnienia dokumentów potrzebny dla Państwa, jeśli Państwo prowadzicie biznes z Bangladeszem albo też z innymi krajami, musicie Państwo takie dokumenty uwierzytelnić. Ja tylko przypomnę, że apostille to jest dosyć świeży wynalazek, świeży, świeży rodzaj uwierzytelnienia. Dopiero od kilkudziesięciu lat używamy apostille. Wcześniej ta legalizacja była dosyć długa, czasochłonna. Zresztą w kilku jeszcze, czy też kilkudziesięciu krajach tak, tego typu legalizacja, ta dłuższa, występuje. Przypomnę tylko tyle, że apostille tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy rok, kilkanaście krajów podpisało specjalną umowę, która zobowiązywała te kraje, kraje do akceptacji dokumentów wydanych przez jeden kraj na terytorium innego kraju. Po co w ogóle nam to jest apostille i w ogóle uwierzytelnienie dokumentów? Mając dokumenty na przykład takie czy takie, i chcecie Państwo te dokumenty używać za granicą, urzędnik, do którego będziecie Państwo te dokumenty przedkładać, musi wiedzieć, że te dokumenty są prawdziwe i są wiarygodne. Żeby uznał te dokumenty, muszą być te dokumenty najczęściej opatrzone jakimiś pieczęciami, które wskazują, że ten dokument został przez odpowiedni urząd wydany. Natomiast dokumentów jest mnóstwo, urzędów jest mnóstwo i co zrobić z dokumentami, których urzędnicy nie mogą zaakceptować albo nie wiedzą, czy one są prawidłowe. Do tego służy właśnie ta, to uwierzytelnienie apostille, gdzie zautoryzowany organ jakiegoś kraju przystawia specjalną pieczątkę, klauzulę, która mówi, że ten dokument jest przez nich, powiedzmy, sprawdzony i ten dokument możemy używać w innym kraju. Ten inny kraj zgadza się na to, że te do wszystkie dokumenty, które mają tę specjalną pieczęć, będą przez nich honorowane. Uwierzytelnienie z klauzulą apostille jest dosyć prostym uwierzytelnieniem, bo dokumenty, które są uwierzytelnione w danym kraju, możecie Państwo dowolnie wykorzystywać w innym kraju. Czyli dokument, który mam uwierzytelniony, mam, mam klauzulę apostille, mogę okazać we Francji, we Włoszech, w Rosji, ostatnio też w Chinach czy w Kanadzie, które przystąpiły do tej konwencji haskiej. Bangladesz właśnie przystępuje od trzydziestego marca. W przypadku procedury, która jest procedurą dłuższą i dany kraj nie akceptuje tej, tej klauzuli apostille, musimy wykonać kilka innych kroków. Czy najpierw ten dokument uwierzytelnić w urzędzie, który najczęściej te dokumenty wydaje. W kolejnym kroku to jest uwierzytelnienie najczęściej w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, która nadaje takie ogólne pieczęci na wszystkiego rodzaju dokumentów i je uwierzytelnia. W kolejnym kroku, który najczęściej występuje, to jest uwierzytelnienie w placówce dyplomatycznej w kraju, do którego będziecie Państwo ten dokument w kraju używać.
I jeszcze czasami jest taka procedura, że musicie na koniec Państwo uwierzytelnić ten dokument w Ministerstwie Spraw Zagranicznych w kraju, w którym Państwo będziecie używać, czyli ten dokument z ambasady, na przykład wietnamskiej, musicie Państwo zabrać do Wietnamu i tam jeszcze w ministerstwie na miejscu uwierzytelnić, dopiero ten dokument zacząć używać do obrotu prawnego w danym kraju. Aby zmniejszyć tą procedurę, kraje dołączają do tej konwencji haskiej, gdzie te dokumenty uwierzytelnione w jednym kraju są honorowane we wszystkich innych. Tak więc dołączenie Bangladeszu do tej konwencji haskiej będzie przydatne dla osób, które albo zamierzają przeprowadzić do Bangladeszu, albo prowadzą jakieś biznesy, albo mają jakiekolwiek relacje z Bangladeszem. Tak więc to może być dosyć duże ułatwienie dla tych osób.